Siema ludzie, to znowu ja, czyli Kuba Brawl Stars. Dzisiaj sobie nagramy kolejny odcinek i mam sześć skrzynek do otworzenia, znaczy jeszcze pięć, ale niedługo będę miał sześć, dlatego że po dwóch po, po jednej grze będę miał sześć, sześć skrzynek. Mam nadzieję, że z tego powodu będziecie zadowoleni, bo naprawdę trochę ciężko było to uzbierać. Na poprzednim odcinku pięć uzbier... dwie. Dzisiaj uzbieram tą jedną. Czekajcie, muszę sobie program do nagrywania wyżej przesunąć, żeby mi nie przeszkadzał, jak będę strzelać. Niedługo się pojawi najprędzej jutro odcinek trochę smutny. Nie dla was. Nie no, trochę smutny będzie. Ale już nie, nie będę clickbait, nie będę już trailerował, co to będzie. Jaki, z czego to będzie filmik. Oj, przegrywam, przegrywam na dziesiątym. Przegrywam na dziesiątym miejscu. Kurde. Szkoda. No ale dobra, no nabijamy te sześć skrzynek i otwieramy je co jedną rundę. Nie no, żartowałem, nie co jedną. Tylko najpierw otworzymy dwie, później dwie. Co, co jedną walkę otworzymy dwie skrzynki. Co jedną walkę. Więc mam nadzieję, że jeśli wam się podobają filmiki mojego autorstwa, to zostawiajcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, oczywiście z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z moim kanałem. Zabita, haha. To teraz tylko to i będę już otwierał kolejne dwie, dwie skrzynki. Tylko nie chcę tak szybko zginąć, żebym coś zarobił, żebym miał jednak te skrzynki, bo jak nie będę miał, to nie będziecie mieli co oglądać niestety. Tylko muszę jako ósmy, jako szósty. Czekajcie, bo próbuję go jakoś ominąć i ulta sobie naładować, żebym mógł go na spokojnie pokonać. A tu drugi leci. Dobra, ulta używam. Użył się? Użył się? Użył się. Aj, szóste miejsce. Ciekawe, czy zarobię plus dziesięć, plus dwadzieścia czy coś. Plus dwa pucharki. A tego mam plus osiem. Jeszcze trochę jednak brakuje. Ośmiu kolejnych. No to ludzie, jeszcze jedna walka i będziemy otwierać skrzynki już powoli. Oj, coś mnie zacięło i dlatego ginę. Coś bardzo szybko.
Widziałem, że tu idzie ta Penny, ale ona nie idzie jednak. Tu sobie zniszczę tą skrzynkę. I znów spróbuję na szóstym miejscu zginąć, żebym miał idealnie naszej skrzynki. I otworzymy dwie i później jeszcze dwie. Mam nadzieję, że wam taka taktyka się będzie podobać. Oj, będę ginąć. Ginę, ginę, ginę. Chyba że ją zabiję jakimś cudem, ale wątpię. No właśnie. Przepraszam ludzi za ten hałas, ale moja siostra wbiła do pokoju, ale będzie cicho, bo wie, że nagrywam teraz ogólnie. Będzie cicho, przepraszam za te hałasy. Ale dobra, otwieram pierwsze dwie skrzynki i zobaczymy, co mi z nich wypadnie. Pierwsza skrzynka już leci. I mi wypadło nic. sześć punktów do Nity. siedem punktów do Shelly. Plus jeden bilet na wydarzenie. I siedemnaście monet. Otwieramy drugą skrzynkę. A w niej będzie pięćdziesiąt monet, bardzo dużo. sześć punktów do Bulla, to już fajnie. Tylko szkoda, że na razie nie gram. dziesięć punktów do Colta, a nim akurat gram. I podwajacz żetonów razy dwieście. No to kolejna rundka i kolejne dwieście. dwieście skrzynek, dobre by było. Dwa, dwie skrzynki. Ej, czy zginę tak? Wow, zabiłem ją. Bo się, żebym tak ch- zaczął chować, że... Naprawdę, przepraszam za te hałasy w, hałasy w tle. Ale to tak bardzo, bardzo was przepraszam. Ja nie robię tego specjalnie. Tylko to jest moja siostra, wychodzi z pokoju i to wszystko słychać. Zabiłem kolejnego typa. Plus pięć. Widzę, że tam jest Jessie. To może bym tak ją ładnie za... strzelił? Zabił? Bo się tu czy z Penny. Ona z Primo się tu a nie z Penny. Ej, dobra, to ja idę na niego. Ile on ma parę cubesów? Osiem! Panie, ja żartowałem tylko z tym, że idę do pana. Dobra, będą najwyżej kolejne dwie skrzynki, ale drugie miejsce nie jest tak źle.
O kurde, pięćdziesiąt sześć. X D ludzie. X D. No to kolejne dwie skrzynki lecą. A w nich dwadzieścia dwie monety, plus cztery punkty do Bulla, plus osiem punktów do Shelly, plus i, bonu, i bo, w bonusie trzy dżemy. Trzy klejnoty. Przepraszam, ale jestem przyzwyczajony do Clasha, bo grałem... Dobra, kolejna skrzynka leci, a w niej dwadzieścia cztery monety, sześć punktów do Rose i jeden, sześć punktów do El Primo. Ostatnia walka, ostatnie dwie skrzynki i koniec odcinka. No mam nadzieję, że wam się podoba. Piszcie w komentarzach, czy wam się podobają krótsze filmiki, czy takie dłuższe. Bo naprawdę mi to daje wielkie znać, czy mam robić takie dłuższe i wam trochę więcej czasu dawać, żebyście mieli co oglądać, czy mam dawać krótsze i wam trochę mniej tyłka, za-, mniej zawracać wam głowę, o. Bo dla mnie to obojętnie, co ja będę ten, po ile minut będzie u mnie odcinek. Oj, żebym nie zginął tak szybko, muszę sobie odrodzić szybko, do chmury wejdziemy. Po to. I idziemy, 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 idziemy na górę. Widziałem tam postać jakąś. Tutaj też widziałem. Rozklepali mnie. A to mnie rozklepał Nita. I ostatnie dwie skrzynki, ludzie. I koniec odcinka. Dobra, i co w nich będzie? Pierwsza skrzynka. dwadzieścia cztery monety. sześć punktów do Rose. I osiem punktów do El Primo. Kolejna skrzynka, a w niej pięćdziesiąt monet, pięć punktów do Bulla i sześć punktów do El Primo. A jeśli wam się... Dziękuję ludzie wam za oglądanie. Jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie lajka, komentarz i na dole tam subskrypcję. Ten czerwony guzik zamieńcie w, w szary i obok kliknijcie dzwoneczek. Więc dziękuję wam za oglądanie. Cześć.